Cześć, witajcie, tutaj Xalion, a to kolejny O M S I dwa, no i fikcyjny Szczecin oraz w końcu ten duży osiemnastometrowy Neoplan. E, ludzie mówią, że jest dziwny, że jest cichy, że jest wolny. Ludzie, to ma strasznie malutki silnik oraz e, wcale taki cichy nie jest. Nie wiem, może trzeba sobie zmienić słuchawki, e, ewentualnie uszy umyć, to wtedy na pewno będzie głośniejszy. Jedziemy sobie li- linią dzisiaj numer sto dziewięćdziesiąt. Ja wiem, już jechałem nią, e, ale w odwrotnym kierunku. Jechałem z Szczecińskiej Cmentarz na Wiszesława i chyba nawet kojarzę, że tutaj gdzieś się zgubiłem. E, także jak wiecie, e, zwolennikiem godzinnych odcinków nie jestem, e, także, e, także mm, zaczynamy sobie po prostu odcinek dość taki krótki, ponieważ chyba linia ma tylko piętnaście minut. Także koniec tego wstępu, już się i tak za bardzo rozgadałem. Odpalamy maszynę. Co taki cichy nie jest. Co prawda to faktycznie, no, widziałem głośne, głośniejsze. Eee, głośniejsze autobusy, ale no, szanujmy się. Dobra. Ogólnie drzwi mi nie działają w przegubie. Nie wiem, czy to jest moja wina, czy to nie wiem, kogo jest wina. Ale wiem, że się nie, jeszcze za bardzo nie otwierają. No nic, e, zmienimy sobie scenkę. E, wszystko już tutaj widzę działa. Ustawmy sobie właśnie kierunek, o. Jest bardzo dobry pomysł. Linia sto dziewięćdziesiąt zero zero. Road zero dwa pewnie. Tak jest. Szczecińska cmentarz. Neoplan. Idę zrobić w innym miejscu. A ten przegub też tak fajnie skrzypi. A, no i właśnie, też tutaj taki... To się tak dzieje, że u Niemców tylko wsiadałem jakby pierwszymi drzwiami, więc tutaj też będzie tak samo niestety. Patrzcie, widzicie, teraz wszyscy się kierują do przednich drzwi, ponieważ tylko przed nimi się da wsiadać niestety. Za zachodnią granicą. <clears throat> No i też autobusy są robione właśnie pod, pod nich, a, a później wychodzą dopiero modyfikacje polskie. Powiedzmy, że tutaj fajnie screenshot.
Jak tam czas? Jeszcze minutka do odjazdu. Mogę sobie nawet zmienić. O. Sobie nie zblokowałem drzwiczek. Hmm. To będzie to. I chyba w drugą stronę. Dupa. Eee, to będzie w takim razie w tą stronę. Tak jest. No to co? Można jechać. Już troszeczkę opóźnione, ale to tam olewamy to. No, prawie bym tam zahaczył.
Linia numer sto dziewięćdziesiąt. Kierunek Szczecińska, cmentarz. Następny przystanek Paproci na żądanie.
O, nawet nie kojarzyłem, że tutaj że tutaj skręcam, ale no dobra. Jakoś tak ciemno, kurczę. Włączmy światełka. No za dużo to nie zmieniło. Paproci. No dobra, ktoś wsiada, to się zatrzymam, no. Zapraszam w takim razie. Lecimy dalej. Ogólnie ja strasznie lubię te neoplany. Zarówno tego, jak i tego dwunastometrowego. Dużo, dużo lepiej się nimi jeździ niż na przykład takimi Citaro. Z kolei mam, mam, mam znajomego, który nie czuje tego neoplana.
Następny przystanek Świętojańska na żądanie.
Także to jest, nie wiem, zależne od preferencji gracza po prostu, tak jakby. Bo na przykład ja tego Citaro nigdy nie potrafiłem wyczuć, a neoplany to są po prostu jak, jakbym nimi jeździł od dawna, nie? Od zawsze chciałem raczej powiedzieć. Tutaj widzę, że raczej nikt nie wsiada, nikt nie wysiada. Także mogę jechać dalej. No i widzicie, no faktycznie ten silnik tutaj za bardzo nie daje rady, tak? Tak dwa na dziesięć bym powiedział. No, żeż wczytasz się, żeż ty świecie głupi. A mnie mi tak tniesz. Nie wiem, czy dało następną podpowiedź, czy nie. Tą Galecino szpital. Ale dobra, zaraz zobaczymy.
Jezu, niech się już stanie wiosna w OMSI. Jeszcze ten tydzień, następny tydzień i w końcu będę mógł nagrywać, jak będzie wszystko tutaj zielono, ładnie. Te mapy zupełnie będą inaczej wyglądały, będzie ładniej po prostu. Ale skrzynia biegów głupieje tutaj po prostu. No tutaj w dół to się fajnie zjeżdża, fajnie, fajnie, fajnie. Ale do górki to już tak średnio bym powiedział, tak średnio. O, jest już szpital. To nawet dużo ludzi sobie będzie wsiadać. No i właśnie to, to trwa teraz, nie? Bo wszyscy się muszą wepchać do jednych drzwi. Zresztą w sumie na Śląsku też tak jest. Nie wiem, czy u każdego przewoźnika, ale wiem, że w większości przypadków to tam się też właśnie wsiada przed nimi drzwiami. Trzeba w ogóle pokazać bilet, że się w ogóle ma. Także to też takie troszkę zacofane jest, ale no dobra.
Następny przystanek Golęcino Szpital.
No. Aha.
Następny przystanek Gocławska.
Musiałem przelecieć. No i widzicie, no faktycznie mocy nie ma, ale to jest taki fajny klimat, no. Ludzie, ten autobus ma kilkanaście lat. Także dlatego po prostu jest wolniutki, e, ma, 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 ma po prostu słaby silnik, tak? Do, do takiej masy, jaką, jaką posiada. Jeszcze mi się zatrzymałem tak daleko, to już w ogóle. Teraz będą tuptać. No i widzicie, teraz się tak zbugowało, ponieważ babeczka chce tutaj wyjść, nie? Tutaj na przegubie. Ona chce wyjść, a ja jej nie jestem w stanie wypuścić, bo mi te drzwi nie działają. Nie wiem, czy to jest problem z mojej strony, czy to coś jest dziwnego takiego, widzicie? Nie działa. I cały czas babeczka wciska mi, że ona chce wyjść. Ale ja niestety jej nie, nie jestem, no nie dam rady jej po prostu wypuścić. No jestem bezsilny tutaj.
No halo, ja nagrywam, dzień, dzień dobry. Przynajmniej kole mam. <laughs> Dobra, gdzie ja to mam skręcić? Na lewo. Kurwa, w ogóle nie zobaczyłem, czy ktoś jedzie. Dobra. Ale nie z lodówki. <laughs> Dobra, może być. Może być nie z lodówki. Bogumińska, czyli na pewno mi się dała podpowiedź. O cholera, to już tutaj. I teraz w sumie ta babeczka mi blokuje przycisk na żądanie, nie? I ja nie wiem, czy tutaj na, na pewno ktoś chce wysiadać. Patrzcie. No nikt nie wysiada, tylko tamta picza, no. Nie da się takich tam drzwi jakoś otworzyć? No nie da się, no. Tutaj też ten przycisk nie działa. No nic, no co ja pani zrobię, no. Nie pisz tam, ja jadę.
Następny przystanek Bogumińska, na żądanie. Następny przystanek Ogrody Przyjaźni, na żądanie.
Mm. Czemu mi niby Bogumińskiej wtedy nie wypowiedziało, nie wiem. Także no coś z tym przegubem jest tutaj nie tak. Nie wiem co, ale no coś na, coś na pewno. Widzicie, znowu mam zablokowany przycisk i znowu pewnie by nikt nawet nie wysiadał. Zresztą zaraz zobaczymy. Ogólnie ten Neoplan ma straszną tendencję do ślizgania się. Ten A B S tutaj czasami tak szaleje, że już mi go szkoda po prostu. Chorza, o, to w, Kiel, w Kielcach też taka jest.
Następny przystanek Chorza.
Tą stronę jeszcze przyznam się, że nie jechałem. I to jest dla mnie zupełnie jakby nowa trasa. Tutaj. Strasznie płaska ta zatoczka jest. Hmm. Nigdzie wsiada, nie wysiada? X D. Nie no. Nikt. No to nie no. Nie pisz mi tam, wiem, że chcesz wysiąść, babeczka, ale no, no. No co ja mogę zrobić? Nic nie mogę, no.
Następny przystanek Jana z Czarnolasu.
No, zaraz chyba zielone. Nie wiem, to nawet tego... Nie, widzicie, widzicie, bo to jest po lewej było od kamerki. No to go dalej.
Następny przystanek Świętej Teresy.
Dlaczego zapowiedziało? Bez sensu. Dobra, trzeba nadrobić, bo mamy w sumie dość duże opóźnienie. Mówiłem? W ogóle nie łapię. I teraz znowu mi zapowie kolejny. Dobra, już niech będzie. Zbugowałem coś jak zwykle przecież.
Następny przystanek Szczecińska.
Ciekawe, czym to się cofa. O, tutaj, patrzcie. I teraz zapowie. Chyba szczecińską znowu. No, zapowiesz czy nie? Mm.
Następny przystanek Świętej Teresy.
Ty, ja tutaj skręcam. No to czekamy.
No nie pierdzielcie, że mi się słuchawki psują. Fuh. Jakiś taki szum miałem. Po prawej stronie jak mi ten kierunkowskaz tak cyka. Ale no dobra. No ileż można? O, lecimy. Ogólnie to powiem wam, że mi się mapki kończą, nie? Ja już powoli nie mam czego nagrywać. Tutaj niby zostały takie różne linie. Specjalne, niespecjalne. A one mają po trzydzieści pięć czterdzieści pięć minut. To jest strasznie dużo przecież. Ale nabiłem sobie opóźnienie. Kurde mole. Trzeba się ruszyć. No tego nie przewidziałem, że tu będzie od razu przystanek. I znowu murzynek musi tutaj teraz iść powoli, tup, tup, tup do tych drzwiczek. A ogólnie, bo chyba myśli nie dokończyłem. E, to wszystko jakby wróci do norm polskich, tylko że ktoś się musi wziąć za tak zwaną polską modyfikację. Tak samo jak i do tego pierwszego Neoplana też przecież tak działało. Do Solarisów też, bo to wszystko jakby e, po prostu jest zawsze robione przez Niemców w, e, z, z reguły, no i prawda, oni to robią, żeby tylko się dało wsiadać przez przednie drzwi.
Następny przystanek Szczecińska.
A tak to wychodzą te polskie modyfikacje, e, które po prostu poprawiają wszystko na te nasze standardy, tak. Na przykład widzieliście, widzieliście tego Neoplana na Starachowicach. To jest po prostu typowe takie wyposażenie, tak? Nie wiem, czy ja tutaj mam podjeżdżać? Szczecińska, mam. No panie, jak ja tu mam podjechać? Kurwa, jeszcze mnie golf.
Eee, lekutko bym się zmieścił. Tylko że no, boty do przodu będą musiały iść, tak? Nie wiem, on wsiadać chce, czy nie chce wsiadać? Chyba będzie wsiadał. Dawaj, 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 gościu. Łup znak. <laughs> No. Guten Tag. Cztery minuty opóźnienia na takiej trasie.
Następny przystanek Szczecińska, zajezdnia Z D I T M.
Oluju. Z D I T M. Ale bot. Bo ten cmentarz przecież po lewej jest. Ja jeszcze jadę gdzieś tak na koniec? Aha, bo tu się chyba jechało gdzieś, gdzieś tutaj tak naokoło w pewnym momencie. Tak, dobra. Prawie jak regulaminowa prędkość. Żeby coś tam po prostu... Oj, tutaj się musimy po lewej zatrzymać zaraz. Oj, przeholowałem. A ten przegub skrzypi. <clears throat> Nie wiem, wsiada ktoś? Chyba ta babeczka będzie wsiadała. Także poczekamy sobie troszkę. No, faktycznie weszła. I teraz już chyba będzie na Szczecińska cmentarz, tak jest.
Bo mnie się drzwi nie chcą zamknąć, ej. Błędy są. Tam jak ten gościu pracy, no przecież on zaraz... No dobra.
Następny przystanek Szczecińska, cmentarz. Koniec trasy.
Kurde, myślałem, że to będzie piętnastominutowy odcinek, bo tyle miała, miała linia, tam plus dwie minuty, siedemnaście. A tutaj proszę bardzo, dwudziesta czwarta minuta się właśnie zaczęła. No nieźle. I dziękuję za wspólną podróż. Pyk, pyk, pyk. Za późno, za późno, za późno, za późno. No szanujmy się, no. Czyli maksymalnie można... Nie wiem, no tutaj niby cztery dwanaście ok, a tutaj już za późno? No dobra, niech będzie. To byłoby w tym odcinku na tyle. Dzięki wielkie za uwagę. Zapraszam na kolejny, w sumie nie wiem jeszcze na, na jakiej mapce, bo no tak jak mówię, kończą mi się tutaj e, pomysły e, i mapki, co najgorsze. Także będziemy albo musieli powtarzać jakieś linie, albo jeździć tymi długimi trzydziestominutowymi. No zobaczymy, co z tego wyniknie. Jak ja będę takie opóźnienia łapał, to oluj. No nic. Do zobaczenia, trzymajcie łapki do góry, mile widziane komentarze również i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, możesz również zasubskrybować. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!